Bartek Gąbusia, witam w poniedziałek 17 maja, zapraszam na Telefakty. W Ostrowcu zainaugurowano wojewódzkie kwalifikacje wojskowe. Muzeum Historyczno-Archeologiczne zainaugurowało sezon. Ostrowieccy wojownicy z kompletem punktów. Rozpoczęły się wojewódzkie kwalifikacje wojskowe. Uroczyście zainaugurowano je w Ostrowcu Świętokrzyskim w siedzibie 103. Batalionu 10. Świętokrzyskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Przypomnijmy, jej siedziba mieści się w osiedlu Słonecznym. 17 maja w Ostrowcu zaczęła funkcjonować Powiatowa Komisja Lekarska orzekająca o zdolności do służby wojskowej. W województwie świętokrzyskim na kwalifikację wojskową stawi się ponad 7,5 tysiąca osób.
Jeśli chodzi o Powiatową Komisję Lekarską w Ostrowcu Świętokrzyskim, w związku z tym, że w roku ubiegłym z powodu pandemii została przerwana po 4 dniach chyba pracy, to do kwalifikacji wojskowej w tym roku staje prawie 1000 osób, było dokładnie 992 osoby jest wezwane do kwalifikacji wojskowej. I ten rocznik ubiegły, czyli 2001, to jest prawie 430 czy 450 osób.
Podczas kwalifikacji określana jest kategoria zdolności do służby, założona zostaje ewidencja i wydawana jest książeczka wojskowa.
Przebiegło bardzo sprawnie. Myślałem, że to będzie w ogóle gorzej wyglądało, ale nie ma się czego obawiać totalnie. Wszystko bardzo takie ułożone i jak najbardziej wydaje mi się, że nie ma czego się obawiać.
Oficjalna inauguracja kwalifikacji wojskowych odbyła się w Ostrowcu Świętokrzyskim, gdzie swoją siedzibę ma 103. Batalion Lekkiej Piechoty 10. Świętokrzyskiej Brygady Obrony Terytorialnej.
Cieszy nas również to, że polskie siły zbrojne w ostatnich latach rosną również w swoją siłę personalną poprzez rozwój i wojsk operacyjnych, i wojsk obrony terytorialnej.
10. Brygada jest, można powiedzieć, najnowszym dzieckiem naszej armii, ale zobaczcie, jak pięknie się już wpisała w pejzaż. W pejzaż służby dla ojczyzny. Niektórzy powątpiewali, czy to jest potrzebne, niepotrzebne. Trochę sobie dworowali, że to będzie takie służba na nie wiadomo czemu, nie wiadomo po co.
Ale z perspektywy tego w sumie krótkiego czasu można powiedzieć, że Wojska Obrony Terytorialnej to nasza tożsamość i chyba nikt sobie, szczególnie w erze pandemii, nie wyobraża sytuacji, żeby ich nie było.
Rozpoczęcie procesu kwalifikacji było także okazją do tego, aby uhonorować te osoby, które pracują na rzecz obronności kraju.
W dniu dzisiejszym wręczymy medale za zasługi dla obronności kraju, które na wniosek szefa Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego minister obrony narodowej przyznał przewodniczącym Powiatowej Komisji Lekarskiej w Ostrowcu Świętokrzyskim. Dla mnie to jest wielka radość i bardzo się cieszę z tego powodu, że obydwie panie przewodniczące zostają w dniu dzisiejszym uhonorowane medalami za zasługi dla obronności kraju.
W imieniu ministra obrony narodowej dekoruję panią doktor medalem za zasługi dla obronności kraju, dziękując za pani służbę na rzecz bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Wszystkiego dobrego, pani doktor. Wszystkiego.
Dziękujemy bardzo. Miło jest być docenionym, także dziękuję za miłe słowa.
Tradycje wojskowe na nowo budują się w Ostrowcu Świętokrzyskim. Funkcjonowanie 103. Batalionu Lekkiej Piechoty to dopiero początek. Przypomnijmy, że współpracę z wojskiem rozpoczęło niepubliczne technikum imienia Tadeusza Kościuszki.
Decyzją ministra obrony narodowej jako jedna z 20 szkół w Polsce otrzymała prawo, decyzję o prowadzeniu klas przygotowania wojskowego.
Zaś od nowego roku szkolnego w liceum imienia Joachima Chreptowicza funkcjonować będzie jedna z 16 w kraju klasa Cybermil.
Zaczyna Ostrowiec, powiat ostrowiecki, robić się troszeczkę wojskowy. Ja mam nadzieję, że panie wojewodo, panie senatorze, nie jest to jakby ostatnia decyzja. Jesteśmy bardzo otwarci. Mamy WOT, mamy klasę w technikum, zaczynamy w tym roku klasę w Chreptowiczu. Jesteśmy bardzo, bardzo otwarci na dalsze propozycje.
Aby rozpocząć przygodę z wojskiem, niezbędne jest przejście kwalifikacji wojskowej. Te w województwie świętokrzyskim potrwają aż do 19 października. Od soboty mamy kolejny etap łagodzenia obostrzeń. Możemy m.in. w miejscu publicznym zdjąć maseczki, możemy także skorzystać z ogródków gastronomicznych. Zatem rośnie aktywność na świeżym powietrzu. W sobotę 15 maja zainaugurowano sezon w Muzeum Historyczno-Archeologicznym i Rezerwacie Krzemionki.
Miniony weekend w pradziejowej wiosce na terenie Muzeum Historyczno-Archeologicznego i Rezerwatu Krzemionki upłynął zwiedzającym obiekt na obserwacji i zgłębianiu życia społeczności neolitycznych górników, poznawania zwyczajów plemiennych czy zapoznaniu się z uzbrojeniem legionów rzymskich.
Prezentujemy stan uzbrojenia, wyposażenia tej jednostki mniej więcej od wieku pierwszego do wieku drugiego.
Właśnie maluję szanownego kolegę z plemienia krwicą, ochrą, barwnikiem ze sproszkowanego kamienia, tak, hematytu, o wysokiej zawartości żelaza, stąd jego czerwona barwa. Barwa ta symbolizuje energię witalną, ponieważ krew jest w takim samym kolorze.
Ja jestem zielarką, zajmuję się roślinami przede wszystkim, a przy okazji lubię dziać na igle. To jest taka bardzo, bardzo stara technika dziewiarska, wiele set lat starsza od drutów. Druty bardzo późno wymyślono, a wcześniej robiono na igle i nie z kłębka, tylko właśnie z kawałków wełny, które się dowiązywało do siebie.
Każde stanowisko przygotowało opowieść o swojej pracy oraz przeznaczeniu materiałów takich jak krzemień i bursztyn.
Taka agencja jak moja, zwana niepopularnie niewolnictwem, ale nie przywiązujmy się do słów, na pewno każdemu znalazłaby pracę. Nieważne, jakie zna języki, jakie ma umiejętności, to moja rola by polegała na tym, żeby on pracę znalazł.
Stanowisko, na którym pokazujemy, jak ludzie w neolicie dawniej żyli, w jaki sposób wykonywali narzędzia i jak one mniej więcej działają. Mamy tutaj podstawowe narzędzia typu siekierki, noże.
Wytwarzam biżuterię różną, nie tylko tutaj są dwa warsztaty pokazane. Jeden warsztat to jest pokazany właśnie po prawej stronie, to jest właśnie z epoki kamienia, gdzie są właśnie krzemieniem obrabiano, właśnie też jest właśnie krzemień pasiasty występuje, czyli to jest krzemień Opatowskich. I on aż był wywożony aż nad Morze Bałtyckie i służył do obróbki bursztynu. Dlatego też to jest pokazane, jest na skóra, która jest z foki, bo łowcy fok wymieniali też bursztyny za inne dobra i właśnie za krzemień, stąd za krzemieniem wymieniali. Nie były to duże wymiany, ale się znajduje pojedyncze bryłki właśnie krzemienia pasiastego nad morzem.
Nie zabrakło też musztry legionistów, pokazu rozbierania pieca dymarskiego i wielu innych ciekawych atrakcji, które po długim czasie mogły w końcu zostać pokazane szerszej publiczności.
Bardzo ciekawe widowisko, tym bardziej, że no tylko się słyszy, że wytapiane było żelazo, tak z grubsza, prawda? A dzisiaj mogliśmy to zobaczyć tak na własne oczy, jaka to ciężka była praca.
No, podoba się fantastycznie. Fakt, że jesteśmy tutaj pierwszą minutę, <laughs> ale fajna rzecz. Przyjechaliśmy z Dolnego Śląska, naprawdę robi to wrażenie.
Bardzo mnie interesują narzędzia robione z bursztynu. Przede wszystkim później rozpalanie z krzesiwa ognia, z huby, tylko że była mokra i nie wyszło, ale z drzewa to dymek leciał.
Najfajniejsze to jest, nie wiem, te wszystkie Rzymskie, te legiony, nie legiony, uzbrojenie, na przykład, nie wiem, balista albo te gladiusy.
Od 15 maja obiekty kultury w końcu mogły otworzyć swoje drzwi dla gości. Cieszą się zarówno członkowie grup rekonstrukcyjnych, jak i sami zainteresowani.
Przez cały zeszły rok nie było imprez rekonstrukcyjnych, właściwie nigdzie, a jak już to były małe dla przyjaciół, bez turystów, bez mediów, bez sponsorów, tak? I to jest chyba pierwsza moja impreza w tym roku, w tym sezonie. Tak, zdecydowanie.
Dawno żeśmy nie byli nigdzie, bo była pandemia. A poza tym dawno nie byliśmy w ogóle na Krzemionkach. Dopiero wcześniej w szkole podstawowej. A to już parę lat minęło.
I to jest radość straszna, że wreszcie możemy wyjść i coś zobaczyć, tak.
Tym bardziej, że po takim długim <laughs> okresie jakby pandemii udało nam się jakby tutaj przyjechać. Co najlepsze, że jesteśmy dzisiaj tutaj drugi raz, bo byliśmy z rano, gdzie jeszcze placówka była zamknięta, tak? No i w tym momencie nam się udało.
Fajnie było porozmawiać, dowiedzieć się czegoś ciekawego z minionych epok. No to takie wrażenie na długo pozostanie.
Spotkanie pod hasłem Krzemień i Żelazo to dopiero początek zainaugurowanego sezonu na Krzemionkach. Zrekonstruowana osada neolityczna będzie teraz dostępna również dla spóźnialskich, natomiast od połowy 2021 roku udostępnione zostaną atrakcje takie jak trasa turystyczna czy wystawy.
Również 15 maja odbyła się kolejna edycja wydarzenia Noc Muzeów. Na wyjątkowy bursztynowy Fire Show zaproszono na dziedziniec Muzeum Historyczno-Archeologicznego. Od dziś do szkół w trybie hybrydowym powracają uczniowie klas 4-8 i szkół średnich. Większość placówek deklaruje, że po powrocie uczniowie będą mogli liczyć na łagodne traktowanie. Między innymi w szkole podstawowej nr 7 powrót do szkoły odbywa się pod hasłem Czysta karta. Na swoich uczniów czekają także nauczyciele ze szkoły z pasją.
Powroty dzieci do szkół po tak zwariowanym pandemicznym roku do najłatwiejszych nie należą, dlatego też większość placówek chce ulżyć swoim uczniom i proponuje łagodniejsze traktowanie, a także taką formę zajęć edukacyjnych, która przede wszystkim na nowo pozwoli budować relacje społeczne.
Cały tydzień czeka nas aktywna praca w Domu Spokojnej Książki. Tutaj też no nie bez powodu takie miejsce, bo nowa pani dyrektor i miejsce, które też ona reprezentuje, które stworzyła, no też zacieśnia naszą współpracę z tak magicznym miejscem. I każda klasa na jeden dzień pojedzie do tego magicznego miejsca, gdzie będą mieć zajęcia outdoorowe, takie, które na nowo pokażą, pozwolą im wzmocnić więzi i tak łagodniej wejść do tej normalności, do powrotu do szkoły, bo nie wyobrażam sobie takiego pierwszego dnia, w którym wszyscy siedzą i w ogóle kartkówki od samego rana, żeby nadrobić te rzeczy, które nam pouciekały, powiedzmy, w systemie, ale takie łagodne, łagodne wejście. I to, co u nas bardzo ważne, czyli relacje i czyli emocje, czyli to, żeby te dzieci naprawdę poczuły się tutaj dobrze, dobrze, dobrze i bezpiecznie.
Zajęcia na świeżym powietrzu i zadania powierzone uczniom mają na celu zintegrować środowisko, zachęcić do współpracy, a także dać impuls do poszukiwania swojego potencjału na nowo.
Nie ukrywam, że pandemia pokrzyżowała nam, jak gdyby zatrzymała nam proces szkoleniowy i z nauczycielami, i z uczniami, kiedy to bardzo aktywnie pracowaliśmy na sali warsztatowej, aktywnymi metodami, wprowadzaliśmy program Spójrz Inaczej. To wszystko opierało się na zajęciach na żywo, na sali, bazując na procesie grupowym. Online było to i trudniejsze, i niemożliwe. I teraz nadrabiamy zaległości.
Sytuacja pandemiczna spowodowała wiele zawirowań w edukacji, między innymi dlatego społeczność Szkoły z Pasją postanowiła na nowo pochylić się nad wizją i misją szkoły.
6 lat minęło niepostrzeżenie. To jest już szósty rok funkcjonowania, więc to jest po prostu, wydaje mi się, że to było wczoraj, kiedy zaczynaliśmy, a to jest już szósty rok. Więc kolejne 5 lat minie nam znowu bardzo szybko. I teraz chodzi o to, żeby zespół wypracował swoją wizję i potem sobie to uwspólnijmy. To znaczy ja na pewno, ja mam swoją wizję, tylko nie o to chodzi, żebym ja weszła do grupy i powiedziała, słuchajcie, robimy tak i tak i tak. Oni mają się czuć współgospodarzami tej szkoły, współautorami tej wizji.
Nauczyciele Ostrowieckiej Pasji przy wsparciu liderów przeszli specjalne warsztaty, dzięki którym jest nadzieja na to, że uda się wypracować taki plan funkcjonowania szkoły, aby przyniósł on korzyści zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli. Stęsknieni uczniowie wracają do szkół, natomiast na trybunach nie mogli usiąść kibice piłki ręcznej. Szczypiorniści KSZO Ostrowiec rozegrali ostatni w tym sezonie mecz u siebie.
W ostatnim meczu sezonu we własnej hali szczypiorniści KSZO podejmowali MTS Chrzanów. Choć faworytem spotkania na papierze byli pomarańczowo-czarni, to po ostatniej przegranej w Zawierciu kibice mogli patrzeć na mecz z niepokojem. Ostrowczanie dobrze rozpoczęli sobotnie spotkanie. Pewne rzuty i dobra gra w obronie pozwoliły po 15 minutach na prowadzenie 6 bramkami. Na przerwę wojownicy schodzili prowadząc 16-12.
Bramka swoje, jak zwykle, pewny punkt zespołu. W obronie chłopaki mocniej stali, wiadomo, bramkarz miał też łatwiej z tego powodu. No i cieszę się, że ta skuteczność została poprawiona, bo naprawdę, kiedy szliśmy na 100% do rzutu, to robiliśmy z tego łatwe, łatwe bramki. Aczkolwiek nie ustrzegliśmy się jakichś tam indywidualnych zagrań, gdzie rzut był oddawany za szybko. Mówiliśmy sobie, żeby grać cierpliwie, konsekwentnie. No ale cóż, jestem mega zadowolony z mojej drużyny.
Gospodarze dobrze rozpoczęli drugą połowę, ale po chwili to goście zaczęli odrabiać straty. Po 10 minutach drugiej połowy na tablicy wyników był remis 20-20. Pomarańczowo-czarni przetrwali kryzys i pomimo gry w osłabieniu zdołali ponownie wyjść na kilkubramkowe prowadzenie. W czasie gdy MTS trafił do ostrowieckiej bramki raz, KSZO trafiał aż 5.
Brakło troszkę skuteczności, no to jest naszym mankamentem, że zdarzają nam się właśnie takie przestoje, gdzie zawodnicy troszkę tracą koncentrację, nie wykorzystują pewnych sytuacji rzutowych, no i tu niestety nasza bolączka się powtórzyła w dzisiejszym meczu.
Wiadomo, jak to w każdym meczu, są rzeczy do poprawy, są rzeczy, nad którymi trzeba się pochylić, ale mówię, zespół się rozlicza ze zdobytych punktów. Tego nam brakowało w ostatnich meczach, szczęścia, skuteczności, zimnej głowy. Dzisiaj ta zimna głowa była.
W końcówce meczu ostrowczanie utrzymali przewagę i ostatecznie wygrali całe spotkanie 29-25. Najwięcej bramek dla KSZO 8 zdobył Wiktor Jędrzejewski.
Liczą się 3 punkty. To zwycięstwo nam było bardzo potrzebne, żeby się podnieść, że tak powiem, mentalnie, głowy wyczyścić i potrzebowaliśmy tych punktów jak tlenu. Mamy je i z tego się cieszymy.
Ostrowieccy wojownicy w najbliższy weekend rozegrają ostatnie spotkanie w tym sezonie ligowym. Na wyjeździe zmierzą się z wiceliderem rozgrywek Padwą Zamość.
Zamość nie jest łatwym przeciwnikiem, aczkolwiek potencjał w zespole jest bardzo duży. Ja wierzę bardzo w moją drużynę i sądzę, że wzniesiemy się na wyżyny i postaramy się sezon zakończyć przytupem. Nie obiecuję, broń Boże, jakichś tam wyników, czy że stamtąd przywieziemy punkty, ale na pewno pojedziemy się tam mocno pobić i żeby się cieszyć.
Po 21 kolejkach KSZO zajmuje czwarte miejsce w tabeli z dorobkiem 31 punktów i przewagą 2 punktów nad piątym AZS-em UJK Kielce. Już teraz wiadomo, że na koniec sezonu KSZO zajmie najwyższe miejsce w tabeli w historii swoich dotychczasowych występów w pierwszej lidze.
W sobotę przed własną publicznością mecz rozegrali także piłkarze KSZO 1929 Ostrowiec, pokonując drużynę z Dębicy 2-0, a na pływalni Rawszczyzna dwumecz w Ekstraklasie rozegrali waterpoliści.
Stawką ostatniego dwumeczu piłkarzy wodnych KSZO w tym sezonie Ekstraklasy było piąte miejsce w tabeli. Rywalem pomarańczowo-czarnych był doświadczony zespół Alfy Gorzów. W sobotę KSZO w ostatnich minutach spotkania doprowadził do wyrównania po 15 i o wygranej zdecydować musiała seria rzutów karnych. W tej lepsi okazali się pomarańczowo-czarni, wygrywając 3-2.
Przy tak doświadczonym zespole, jakim jest Alfa Gorzów, gdzie kilku zawodników miałem przyjemność trenować jako reprezentację, jako trener reprezentacji Polski. Oni są doświadczonymi, powinni być opanowanymi, a okazało się, że nasi młodzi chłopcy, tu brawa i słowa uznania dla Janka Skalińskiego, który broni jak profesor. Także same ręce składały się do braw, jak to wszystko wyglądało.
Zawsze, kiedy rywalizowaliśmy z tym zespołem, nie odnieśliśmy jeszcze zwycięstwa z nimi, także no jest to mały, jakby powiem, mały krok dla niektórych, ale dla nas to naprawdę dużo z nimi wreszcie wygraliśmy.
W niedzielny poranek w drugim spotkaniu walka była wyrównana. Pierwszą kwartę wygrali ostrowczanie 3-2. W drugiej był remis 3-3. W trzeciej i czwartej kwarcie górą byli przyjezdni i ostatecznie wygrali całe spotkanie 10-12. Po meczu dłuższą rozmowę z sędziami spotkania odbył trener Robert Serwin.
Kilka werdyktów i kilka decyzji sędziów zadecydowało o wyniku moim zdaniem, ponieważ w takich newralgicznych punktach i w takich tego meczu takie decyzje troszeczkę kontrowersyjne zapadały i one przeważyły tak naprawdę, trzy takie decyzje przeważyły na to, że ten wynik był 10-2 dla drużyny z Alfy, której gratuluję piątego miejsca.
Przegrana w ostatnim meczu dała KSZO szóste miejsce w tabeli. Do Alfy Gorzów ostrowczanie stracili 2 punkty. Mimo porażki trener Robert Serwin na plus ocenia postawę swoich podopiecznych w tym sezonie i widzi perspektywy na przyszłość.
Myślę, że przed sezonem, kiedy powolutku myśleliśmy wraz z prezesem i z całym tutaj sztabem, z Mariuszem o tym, żeby budować, powolutku odbudowywać zespół, to każdy z nas liczył, żebyśmy się znaleźli w tej strefie bezpiecznej. I tak też się stało. Mieliśmy możliwość zająć piąte miejsce, jednym punktem przegraliśmy to z Alfą miejsce. Ale myślę, że taka nadzieja, iskierka nadziei na przyszły sezon jest, że ci chłopcy pracują. Razem z Mariuszem prowadzimy mocne treningi, takie, żeby oni nabrali pewności w tej grze, żeby przyniosły taki efekt, jak właśnie były te dwa mecze. Bo nie z przypadku wygrywa się z brązowym medalistą ubiegłego sezonu i widać jest, że ci chłopcy chcą grać, że stawają na wysokości zadania, stają, przepraszam, na wysokości zadania i to cieszy.
Ostrowiecki zespół składa się głównie z młodych zawodników, przed którymi w tym sezonie jeszcze walka o medale Mistrzostw Polski Juniorów.
Zanim zaproszę na regionalną prognozę pogody, to jeszcze przypomnę, że dziś w Powiatowym Urzędzie Pracy rozpoczął się nabór wniosków na staże oraz wznowiony został nabór wniosków do programu Od bierności do zawodowej aktywności. W dzisiejszych telefaktach to już wszystko. Za chwilę regionalna prognoza pogody. Dziękuję za uwagę.
Nowoczesne, profesjonalne, przyjazne dla pacjenta Centrum Skutecznej Rehabilitacji.
Terapia kontuzji i urazów sportowych. FED, terapia skolios. DIERS, diagnostyka wad postawy. Salus Talent Uro, skuteczna terapia nietrzymania moczu. Konsultacje ortopedyczne i radiologiczne, badanie USG, pełna gama zabiegów fizykalnych, terapia indywidualna. Zapraszamy. Centrum Rehabilitacji Markmed, ulica Kopernika 14, Ostrowiec Świętokrzyski.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura 10 stopni Celsjusza, wiatr powieje z prędkością 12 km na godzinę, a ciśnienie to 1005 hektopaskali. Jutro natomiast temperatura 14 stopni Celsjusza, wiatr 25 km na godzinę i ciśnienie 1009 hektopaskali. Warunki meteorologiczne będą niekorzystne.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.